Cześć wszystkim, witam się z wami o dziewiątej czterdzieści. Skończyłam właśnie polski, pani oczywiście skończyła szybciej, jak to ona ma w zwyczaju. No, taka średnia dzisiaj pogoda. Chmurki, chmurki, chmurki jeszcze raz. Um, omawialiśmy dzisiaj tego um, życiorys Adama Mickiewicza i teraz sobie coś zjeść i się ubrać, bo jestem w krótkich spodenkach i mi zimno. No, a w ogóle wujek u mnie został na dłużej, jednak do piątku. Więc no, ja sobie z nim pewnie zjeść śniadanko, bo on chyba już wstał. A ja gadam tak cicho, bo wszyscy inni śpią, nie? Więc... Tak, jeszcze mi się przypomniało. Słuchajcie tego, wczoraj robiłam mojemu wujkowi, który przyjechał, mojej mamie i mojemu tacie test na domu z Hogwartu, nie? Ja ogólnie jestem, zależy na jakim teście, ale na tym oficjalnym mi wyszło, że jestem Hufflepuffem, ale ja się czuję tak trochę Hufflepuffem, trochę Slytherinem. Nieważne. I wyszło, że moja mama też jest Hufflepuff i mój wujek też jest Hufflepuff i jakby... No i ja do taty takie, założę się, że ty byś był z Gryffindoru albo ze Slytherinu. I on takie, no to dawaj, nie? Się okazało, że Gryffindor, tak. No, widzisz, no ja tutaj, wiecie, ja jestem tiarą przydziału czy coś tam. Skończyłam już lekcję jakiś czas temu. Zjadłam sobie zupkę, czyli pomidorową, pychotka. Teraz ogarniam się, więc jestem sobie w szlafroczku i mam na sobie pastę cynkową, taką jakby maskę, można powiedzieć, i to jest takie, takie zasychające. I to sobie zasycha. Wyglądam śmiesznie w tym, ale tu mam problemy po prostu na tych miejscach z wypryskami, więc tutaj sobie nałożyłam, później jeszcze będę sobie nakładać kremik i idę sobie zjeść teraz kotlecika, który jest na drugie danie, więc bajo.
Dopiero wróciłam z koni, film mi się już zdążył zrenderować, więc idę szybko robić miniaturkę, zaraz wleci. Wstawiłam wczorajszego vloga, teraz idę odrabiać lekcje. Muszę zrobić matmę, chemię, polski, niemiecki. Trochę tego jest, jakby. Dam radę, dam radę. Muzyczka i będziemy lecieć.